Dzień dobry wszystkim. <laughs> Chciałem wam, słuchajcie, bardzo podziękować. 14 subów. No, ten tego. Tu was narysuję. Patrzcie, jaka prosta linia. <laughs> Prosta jak kutas przy 10. subie. No. Chciałem nagrać ten tego na 10 subów. No ale potem patrzę. I 11, i 12, i 13. <laughs> No i nie było kiedy, rozumiecie? Teraz powiem, mam chwileczkę, nagram sobie. Proszę bardzo. I ja was, no chciałem taki specjal zrobić, żeby was tu wynagrodzić. I słuchajcie, ja wam o tutaj serduszko, proszę bardzo. I ten teraz się zacznie, tak zwany, no, pieśń. Pieśń napisałem na waszą cześć, kurwa. No, ja mam nadzieję, że wam się spodoba. To jest pieśń o tym, jak was bardzo kocham. I dziękuję za te 14 subów, bo ja poruszony jestem, poruszony. Myślałem, że tu w tym życiu to już nic. A tu proszę, proszę. Pieśń się nazywa 14 rycerzy Zakonu Świętej Kozicy. I leci to tak. Zakon Świętej Kozicy. Jest nas 14. Dupc, bęc, jebc. Tak robimy właśnie. <laughs> Pokazujemy wszystkim, jakie halt jest piękne. Koziczki takie, o jakie piękne. Kurwa, dwa razy piękne. No ale piękne rymuje się z piękne. <laughs> Haha, dobra, jedziemy dalej. Dziś nas 14, jutro ze 100. Pokażemy Solwigowi wielkie chujsko. Piszę tę piosenkę tylko dla fanów. Reszta wynocha. Chcę im pokazać, jak ich Ralfik kocha.
<laughs> No, to ten tego. Tyle, taki tutaj specjal na 14 subskrypcji. Już będę kończył. Pamiętajcie, subujcie, jak jeszcze tego nie robicie. Grzmotnijcie dzwoneczka. No. O, czekajcie, tu jakieś... Już miałem kończyć, a tu jakieś powiadomienie. Kurwa. 15 sub. I co ja muszę to? Od nowa? Znowu. Kurwa mać! Ja pierdolę! Wszystko na marne, na marne, pierdolę. Wsadzam to tak, chuj wam w dupę, fani. Chuj z tym 15, jebać was. Dupc, bęc, jebc. Kurwa, zamazuję to wszystko. Kurwy pierdolone w chuje.